Ten dzisiejszy fragment z Księgi proroka Izajasza wielokrotnie komentowaliśmy. Nie chcemy dzisiaj wobec niego przejść obojętnie, bo on ciągle stwarza problemy. No i wobec tego fragmentu także możliwe konsekwencje w postaci duchowej adopcji. No ale o tym później. Najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, w uroczystość zwiastowania przychodzimy wobec tych wszystkich momentów, w których Ty pragnąłeś nam pokazać coś więcej niż tylko to, co my chcieliśmy zobaczyć. Przychodzimy, by przeprosić za nasze zamknięcie na Twoje łaski, na Twoje prowadzenie, na Twoje światło, na Twoje podpowiedzi. Jezu, potrzebujemy Ciebie tak bardzo, a jednocześnie tak bardzo się obawiamy w tylu sprawach. Usuń te przeszkody z naszych serc. Zabierz wszystko, co nam utrudnia kroczenie Twoimi drogami. Działaj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. Amen. Posłuchajmy słowa. Pan przemówił do Achaza tymi słowami: proś dla siebie o znak od Pana Boga Twego, czy to głęboko w Szeolu, czy to wysoko w górze. Lecz Achaz odpowiedział: nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ktoś powie, czy to nie jest zbyt wcześnie, że przerwał te czytanie ksiądz na samym początku. Przyznam się przed wami, że to jest jedno z czytań, które komentuję ciągle, pomimo tego, że jeszcze nie upłynęły 2 lata tych naszych komentarzy, znaczy moich komentarzy, bo tutaj odpowiadam w każdym filmiku gdzieś dyskretnie na jakieś pytanie, które gdzieś przemycacie. Niektórzy pytają, czemu nie ma starszych filmików księdza z komentarzami do czytań niż 2 lata, bo jeszcze nie ma 2 lat, kiedy zacząłem systematycznie, codziennie komentować Słowo Boże. Więc oczywiście to, że kanał się rozrósł przez te kilkanaście ostatnich miesięcy w tak ogromnej formie, to Bogu za to dziękować, ale ja nie komentowałem, jeszcze nie upłynęły 2 lata, zanim te komentarze stały się codziennymi komentarzami do Ewangelii, czy też do czytań, no bo w tym roku komentuję czytania. Natomiast ten fragment pojawiał się w Adwencie i chcę go komentować, bo ciągle mam z nim problem.
Raz na jakimś którymś filmiku, w którym rozważaliśmy to Słowo Boże, mówiłem, że to jest jeden z najbardziej niezrozumiałych fragmentów i dalej to podtrzymuję. Natomiast patrząc z innej strony, myślę, że to jest często utrwalane, idąc krok właśnie dalej, bo przez nieznajomość właśnie Księgi proroka Izajasza i innych ksiąg starotestamentalnych, nieznajomość właśnie życia Achaza, prośba, która została skierowana przez Pana Boga do Achaza, przez to, że została zbagatelizowana, jest odczytywana jako coś, co dobrze, że Achaz nie podjął. Już tłumaczę dlaczego. Achaz kilka chwil później mówi, że nie będzie prosił i wystawiał Pana na próbę. Z tym, że prosiłby, wystawiał Pana na próbę, gdyby to Pan sam go nie prosił. Więc różnica jest taka, że wystawianie Pana Boga na próbę, upraszczając, może idąc jeszcze krok dalej, polega na tym, kiedy ty żądasz od czegoś od Pana, ale nie stajesz w postawie pokory, o której wczoraj mówiliśmy. Panie, jeśli chcesz. Panie, jeśli to jest Twoja wola. Panie, nie moja wola, ale Twoja wola niech się stanie. Jeśli żądasz od czegoś od Boga, to rodzi się pytanie, czy wtedy nie staje się bożkiem czasem Twoje żądanie. Bóg nie musi dać Ci tego, o co żądasz, czego pragniesz. A nawet jeśli chce Ci dać to, o co pragniesz i o co prosisz, to chce Ci to dać ze względu na to, że jest to dobre i ważne dla Ciebie. I pokora będzie uległością, stawaniem w prośbie, a wystawianie Pana Boga na próbę będzie żądaniem znaku. Zatem niezrozumienie tego fragmentu polega na tym, że Achaz mógł prosić, ale nie prosił. Uznaje samą prośbę, która jest formą pokory przed Bogiem, za coś niedobrego i to jest pycha. Pychą jest nie przychodzić do Boga i nie prosić o światło w konkretnych sytuacjach. Tego właśnie nie zrobił Achaz. I diabeł rzeczywiście żeruje na tym, dlatego że wielu mówi, no bez przesady, czemu Pan Bóg miałby mi odpowiedzieć? No bo jest twoim ojcem, który cię kocha, tatusiem, Abba. Jest tym, któremu zależy na twoim zbawieniu.
I tworzy się cała, słuchajcie, teologia, która ma cechy teologii takiej patologicznej, polegającej na tym, że ludzie zaczynają wierzyć w to, że z Panem Bogiem nie ma kontaktu, że oni muszą spełnić określone reguły, wykonać określone czynności. To się niczym nie różni od magii. Takie podejście do sprawy. Takie podejście do sprawy nie różni się niczym od magicznego traktowania Pana Boga. Więc nie bój się prosić, ale bądź w wolności wobec tego, kiedy przychodzisz prosić. No i mam nadzieję, że tutaj jakby światło na nasze życie znowu popłynęło i wielu spośród nas zostało zachęconych do tego, żeby ta prośba była dla nas jakąś deską ratunku w różnych sytuacjach, w których stajemy przed wyborami, bo skoro prośba, jak to wspomnieliśmy, związana jest z pokorą, a Bóg przychodzi do ludzi pokornych, to kiedy ty prosisz, to w tym momencie Bóg udziela ci łaski już na starcie. Twoje serce, kiedy jest skruszone, więcej widzi Boga. Niektórzy teologowie tak to też nazywają. Ktoś powie, no dobra, a co to dla nas oznacza? Moi drodzy, ja nieustannie przypominam o tym, że dla nas katolików, żyjących szczególnie w tych częściach świata, gdzie mamy kościoły otwarte z adoracją, jednym z miejsc, w których możemy się nauczyć słuchać Bożych inspiracji i podpowiedzi, są właśnie te miejsca. To są te miejsca, kiedy zginamy przed Nim kolana, kiedy stajemy w ciszy i zasłuchaniu, kiedy przestajemy mówić. Oczywiście wiele osób do mnie powiedziało, o, a w tych miejscach, gdzie są kościoły zamknięte, gdzie nie ma możliwości. Moi drodzy, mamy teraz kilkanaście czy kilkadziesiąt miejsc w świecie, gdzie nieustannie 24 godziny na dobę trwa adoracja online. Bóg także chce łaski dawać nam w ten sposób. Kiedy ty stajesz w ciszy i zwyczajnie patrzysz na Jezusa dzięki współczesnym środkom komunikacji, to dlaczego ten, który rządzi światem, nie miałby udzielić ci łask w jakiś sposób tylko przez sam fakt twojego przyjścia do Niego, stawania przed Nim, pragnienia zrozumienia Jego woli.
Dlaczego nie miałby zwyczajnie wejść w te twoje pragnienia? Nie bójmy się tego. I wiecie, przykro mi się robi, jak niektórzy krytykują tą adorację online, <clears throat> kiedy tak wiele osób, szczególnie chorych, z tego korzysta na co dzień, otwierając sobie internet, otwierając jakiś kościół z całego świata, gdzie ta adoracja online jest prowadzona. Te osoby się, wiecie, wpisują w tą samą narrację, którą ma świat, że to jest głupota. Ja rozumiem świat, że może tak mówić, bo świat nie wierzy w Jezusa w Eucharystii. Nie wierzy, że tam jest żywy i prawdziwy Bóg. I z jednej strony ten sam świat, kiedy patrzy na płytę CD, wierzy, że w tej płycie jest wiele danych ukrytych i potrzeba urządzenia, żeby to rozszyfrować. A temu samemu światu, który widzi kawałek białego chleba, także okrągłego, trudno uwierzyć w to, że Bóg, który jest wszechmogący, mógł się tam ukryć i można go spotkać i rozszyfrować właśnie przez wiarę, widząc więcej, jak mówi święty Paweł. Oczywiście to jest brak logiki i nie chcę powiedzieć używania rozumu. No dobra. Dzisiaj, moi drodzy, kolejne zadanie do przemyślenia ze samym sobą. Mamy piękny dzień, w którym wielu podejmuje duchową adopcję, a wielu pyta, a wielu zrezygnowało z tej duchowej adopcji, bo nie byli wierni, nie byli konsekwentni. Postaw Jezusowi pytanie. I jeżeli Jezus odpowie ci tak, to nie bój się, nawet wobec twoich słabości. To jest zadanie dzisiaj do zrobienia. A tych spośród tych, którzy podejmą duchową adopcję lub trwają w duchowej adopcji, do rozlosowania <laughs> książka o znamienitym tytule Wytrwaj do końca. I proszę te osoby, aby nie pisały nic więcej, tylko jedno słowo Amen. Bo jutro ogłoszę pod filmikiem niedzielnym, kto wylosował z poszczególnych dni te różne nagrody do odebrania. Nieustannie przypominam, na Usprawiedliwieni 21 w przyszłym roku w marcu, które przygotowujemy, bo ciągle z różnych stron te przygotowania trwają. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, kto tego nie zrobił, lajkujemy. No, czekam na dużą ilość amen w komentarzach. Do zobaczenia jutro.